Znakomicie radzą sobie w trzeciej lidze siatkarze UMKS FPP Mikro Ełk. Po czterech rozegranych seriach mają na koncie 4 zwycięstwa, a do tej pory rywale urwali im tylko 2 sety. W ostatnim pojedynku pokonali rywali z gminy Kozłowo 3-0. Goście przyjechali w minimalnym składzie i nie byli w stanie nawiązać równorzędnej walki z silniejszymi gospodarzami. Wszystkie sety ełczanie wygrali do 17.
Drużyna nie pokazała tam, no, dużych możliwości na pewno nie miała. No, my też dzisiaj nie pokazaliśmy naszej najlepszej gry. No, jak przeciwnik gra, tak jak my gramy. Po prostu dostosowaliśmy się do tego poziomu, aby tylko po prostu wygrać ten mecz. Łatwo i jak najszybciej.
Mecz z Kozłowem był drugim z rzędu pojedynkiem, który ełczanie rozstrzygnęli na swoją korzyść przed upływem godziny. UMKS bardzo dobrze zagrał zagrywką, zawodnicy zdobyli w całym meczu 6 asów serwisowych. Dobrze zagrali także w obronie i na środku, gdzie punktowali Jakub Serafin i Bartosz Dylak. W drużynie z Kozłowa zawiodła organizacja gry. Niezgrani ze sobą zawodnicy popełniali masę błędów.
Skład jest mocno eksperymentalny, nie było podstawowych zawodników. Z podstawowej szóstki jest dwóch, góra trzech, a reszta to są osoby, które nie chciałbym powiedzieć, że przychodzą na trening od tygodnia, czy tam od kilku, bo w ogóle u nas jest ciężko z treningami.
Ełczanie nie musieli grać na maksimum swoich możliwości. Być może dlatego nieco słabiej spisali się w tym meczu atakujący. Daniel Jaroszewicz, który tak dobrze grał w drugiej partii, w trzeciej musiał zejść z parkietu nieco wcześniej.
No tak, z kontuzją po meczu. Znaczy już miałem problem wcześniej właśnie z barkiem i teraz mięsień mi bardzo wyskoczył i już nie mogłem, znaczy w połowie seta już mi zaczęło bardzo boleć, ale chciałem trochę pograć, także myślę, że przejdzie jak najszybciej.
Z meczu na mecz UMKS gra coraz lepiej. 3 wygrane, 3-0 i 1 pięciosetowy pojedynek z Ostródą stawia Ełczan w gronie ścisłych faworytów do wygrania tych rozgrywek. Choć ligowe schody dopiero się zaczynają.
Tutaj trzeba również spojrzeć na układ tabeli, że akurat te mecze najtrudniejsze są przed nami, bo i Elbląg, który również wszystkie mecze wygrał, i Ruciane Nida, która ma jedną bodajże porażkę, jest ciągle przed nami.
Za tydzień Ełczan czeka mecz u siebie właśnie z Rucianem Nidą. Ełczanie wystąpią w tym meczu w prawie najsilniejszym składzie. Kibicować siatkarzom można w hali przy ulicy Kolbego 14 grudnia o godzinie 11.